Praskie Audiohistorie.
Przystanek Ząbkowska.
Podcast Archiwum Historii Mówionej Muzeum Warszawskiej Pragi.
Zawsze zdumiewa mnie, jak działa ludzka pamięć. Pytamy świadków historii o czasy bardzo odległe, o dawno nieistniejące miejsca, a oni zawsze nas zaskakują tym, ile pamiętają. Pan Kazimierz Maciej Krawczyk mieszkał przez niemal całe życie przy Bródnowskiej 1. Bardzo szczegółowo opisał nam ulicę Bródnowską i okolice z czasów tuż po II wojnie. A nagranie pochodzi z 2010 roku, więc minęło bardzo, bardzo wiele lat. Posłuchajcie.
Na samej Bródnowskiej było dwóch szewców. Tam na Tora był na rogu Bródnowskiej, tam gdzie jest taki sklepik Bródnowska 2. Po schodkach tam się wchodziło, taki prywatny sklepik, tam był szewc, mieszkał. Na pierwszym piętrze miał mieszkanie, a na dole miał warsztat. Bródnowska 3 to był, mieszkał właściciel kuźni i tu kuźnia była i tu konie kury.
To było słychać w domu?
No, wszystko było słychać. Jak walił na kuźni młotem, no to myśmy słyszeli. Tylko tak od 6 rano to tam nie bardzo. Później tu na rogu, co taki sklep zamknięty w naszym budynku, to był sklep tak zwany paszarnia. Miał ją taki Wyganowski. Oni to już nie żyją.
To paszarnia czy pasiar?
Paszarnia.
Paszarnia.
Paszę końska pasza sprzedawali tutaj, później siano, jakieś tam obroki.
Aha.
Bródnowska 4, tu był taki w głębi, tam były takie baraki, nie? Posesja taka była i tam było parę mieszkań, z 4 czy z 5, ale i była wytwórnia musztardy. Później były sklepy, jakie prywatne. Jeden Bródnowska 5 róg Świeżej, to tam sprzedawali no tam no, takie masło, powidła, sery, mleko, tam dowozili chłopi spod Warszawy. Bródnowska 6 to samo. Był sklepik z drugiej strony, bo w tym budynku on dosyć długi był. Ten budynek, on się ciągnął, ja wiem, z 20 metrów, tak jak nasz dom. Za Bródnowską numer 5 była ulica Świeża. I tak tam śmierdziało, takie brudy tam były, że głowa boli, ale ulica była świeża. <laughs> Krótka taka, dosłownie tam, ja nawet nie wiem, czy dwa budynki były, bo to było między ulicą Bródnowską a Kamienna. No. Bródnowska 8, o, podstawowa rzecz. Bródnowska 8 to była posesja żydowska i tam bóżnica stała. Zamienili tą bóżnicę po wojnie na jakiś magazyn, nie wiem. Ale jak tu stawiali te budynki wysokie, to Zagierka chyba to było. No to wszystko tu porozbierali i postawiali te bloki. Bródnowska 10 był Stelmach. Różne urządzenia do uprzęży końskiej i do wozów, do... No jak tam robił coś tam, no nie wiem, ja nie potrafię powiedzieć. Tylko pamiętam, bo tutaj tak, kowal był, paszarnia i Stelmach. O. I prywatna introligatornia była na Bródnowskiej 16, pamiętam, w piwnicy, w suterenie. Co jeszcze poza tym? To był praktycznie, zamieszkiwali ludzie, którzy mieli coś wspólnego z wojskiem. Bo i paru oficerów tu było. I ten 48 listopada, i ten budynek, i budynek naprzeciwko, który był, a stajnie tej jednostki 36 Pułk Ułanów, się nazywała ta jednostka, to stajnie były na ulicy Namysłowskiej teraz. Wzdłuż całej Namysłowskiej stajnie były. I tu ojciec mojego kolegi był weterynarzem, oficerem. Drugi taki mąż pani Skrzypczakowej, ona miała tu sklepik taki z przyrządami piśmiennymi, takie jakieś, to przed wojną. Po wojnie to miała tu repasację pończoch. O. Maszynkę taką miała. Tam, gdzie ten czerwony budynek z dachówką jest, to jest... Ja chodziłem tam, tam były trzy szkoły podstawowe, to tam chodziłem do szkoły. To była szkoła najpierw TPD 89 i 136.
A pan do której chodził szkoły?
Do 136. Do niejakiej panią dyrektor tam była taka Iruska się nazywała. Chodziła ubrana zawsze na czarno, jak wrona. Jak sobie pamiętam, miała takie proste, przycięte tak włosy, zawsze przylizane, tak że jej nawet się nie tego jakimś cukrem czy czymś, nie wiem, taki hełm. Wszystko tu kołnierzyk na biało, zapięta pod szyję. I tu ja byłem jednym z najmłodszych uczniów w klasie.
Mhm.
Bo przecież te roczniki po wojnie, jak zaczęły chodzić, po 5, po 6 lat nie chodzili do szkoły. Szkoły były pozamykane. To ja chodziłem z takimi chłopakami, co mnie do czwartej klasy już. To oni dopiero przychodzili się uczyć, bo do młodszych klas ich nie puszczali z tego względu, ale do czwartej klasy już się przyjmowali, to się uczyli pisać, czytać, żeby się umiał podpisać po prostu. To takie 14, 15, 16 lat chłopaki. Nawet ludzie, którzy brali udział w powstaniu. Myśmy mieli granatowe fartuszki. To była konieczność. Wypustkami białymi.
No to się fartuch zdejmowało w teczkę później, jak się szło do domu. Tu na ulicy Kowieńskiej, następna ulica za Bródnowską, nie? Naprzeciwko tych bloków, jak tutaj Bożnica była, ta żydowska, i tutaj Bródnowskiej 6, to były takie stajnie prywatne, takie nory paskudne. Tam woźnice różnego rodzaju mieli swoje stajnie i oni węgiel rozwozili po wojnie. Węglarze, tak ich nazywali. Później co tu była? Stolarnia na Kowieńskiej, naprzeciwko szkoły. Na rogu Bródnowskiej. No i co jeszcze było? Bardzo dużo tu drzew było na tych placach. Olbrzymie topole, kasztany, dęby. A tu jak zaczęli stawiać, to wszystko pochlastali, powycinali. I od naszego podwórka taki wielki parkan był drewniany, z 5 metrów miał, tam nic nie było widać, bo tam były takie budy, on tam pręty metalowe przetrzymywał, tam inne rzeczy. No to posesja taka odgrodzona była, taka studnia była tutaj. No. W jednostce wojskowej żołnierzom wyświetlali filmy na powietrzu. I myśmy tam myk, myk przez parkan do jednostki wojskowej między żołnierzami, jak byliśmy krępki takie małe. Wieczorem w lato, to przecież ja pierwsze filmy, jakie tam zobaczyłem, to Świat się śmieje, tam, no, przeważnie radzieckie i takie mobilizujące.
Szukaj nas na muzeumpragi.pl.